Na mecz trzeciej kolejki eliminacji Mistrzostw Europy do lat 21 zapraszają i Szymon Borczuch.
Marek Citko?
No chociażby ze względu na sukcesy w piłce młodzieżowej Serbów w minionych latach z tą Serbią. Uwaga, bo Rosjanie mają teraz szansę na zdobycie bramki. Druga minuta tego spotkania, ale dobrze Patryk Dziczek wybił piłkę przed pole karne. Jeszcze uderzenie. Groźna sytuacja, bo Iwan Obliakow potrafi dośrodkować lewą nogą. Tak właśnie teraz robi. Dobra piłka! Sobociński świetnie lewą nogą, tutaj jest Jóźwiak z Gumnym, Robert Gumny ma trochę miejsca, ale gęsto od rosyjskich obrońców, szansa i gol!
Brawo.
Po takiej troszkę przypadkowej sytuacji, chociaż tutaj oczywiście Robert Gumny znalazł miejsce, był jednak rykoszet, no a potem pewnie będzie to uderzenie zaliczone jako samobój, tak czy inaczej.
Samobój. Panika stopera tak naprawdę, bo nie wiedział, co robić. Ta piłka uderzyła mu w głowę.
Z Płachetą, dobrze przedarł się Kamil Pestka, jesteśmy już w polu karnym Rosjan, no i Umiarow przerwał to zagranie, jeszcze strzał z dystansu z kłopotami Maksimienko. Bo to nie koniec, ponownie lewym skrzydłem Pestka do Płachety, Płacheta, Bogusz, techniczne uderzenie!
Brawo, brawo, bramkarz.
Maksimienko, jak wiele zawdzięczają swojemu bramkarzowi Rosjanie.
Rosjanie troszeczkę... Teraz zobaczymy.
Zobaczmy, oj nieporozumienie, pusta bramka!
Aj, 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 aj.
I jest 1-1.
I tak jak tutaj, obrońcy muszą...
Obliakow, nie ma spalonego, Czałow wychodzący do tej piłki, no i zderzenie Grabary z Sobocińskim. Radzą sobie całkiem nieźle na małym terenie, tutaj gdzie jest gęsto od reprezentantów Polski był strzał.
Za dużo tracimy energii na odebranie tej piłki, bo głupio tracimy.
Umiarow ma za dużo miejsca, strzela z dystansu, ale sytuacja się niestety powtarza. Umiarow, pole karne, Łomownicki przekonał trenera Gałaktinowa, że powinien grać w podstawowym składzie, no a potem to potwierdził w dwóch pierwszych meczach i potwierdza to także dzisiaj. Potwierdza niezłą grę także Mateusz Bogusz, świetne zagranie, Klimala! Gol! Świetnie kończy się pierwsza połowa dla Polaków, 2-1, Patryk Klimala, co za gol!
Brawo!
Jego strata, a jednocześnie przejęcie piłki przez Bogusza było decydujące. No i to zagranie, Marku.
To są te piłki prostopadłe, gdzie nie ma obrońców, obrony, która ci przerwie. Idealna piłka między bramkarzem a obrońcą. Zobaczcie, bramkarz też stanął w bramce. Klimala
Przede wszystkim wystrzec się takich błędów, jaki Polacy popełnili w 25 minucie, po którym stracili bramkę na 1-1, a teraz ależ mieliśmy dużo szczęścia.
przeszkadzać i później
O, zobaczmy, Utkin, on teraz oderwał się od naszych obrońców, zablokowany Sulejmanow, a nieskuteczny, niecelnie uderzający Czałow. Mistrzostw Europy 2019, czyli tego turnieju, na którym Polacy grali.
Zobaczmy, Jóźwiak przekłada piłkę na lewą nogę, odegrał do Gumnego, Robert Gumny do kolegi z Lecha Poznań. Jóźwiak, trochę za mocne dośrodkowanie, słupek, Klimala łapie się za głowę, ależ to była szansa, chociaż widzimy, że Klimala był na spalonym.
Brama. Oj, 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 oj.
Nigdy po rozpadzie Związku Radzieckiego Rosjanie w Mistrzostwach Europy do lat 21 nie grali, a teraz Paweł Tomczyk, on ten atak rozpędza, Tomczyk!
Oj.
Zablokowany przez Jewgieniewa.
Tylko strzelasz bramkę, mocno, dokładnie. Coś takiego.
Bogusz tak to właśnie robi, Maksimienko z dużymi kłopotami.
Brawo. Tak trzeba.
Szukał piłki Tomczyk. Tutaj jest Jóźwiak. Jóźwiak, Tomczyk! Chcemy, żeby ten stan się utrzymał. No widzimy tutaj, że Szabi Sulejmanow, on wykonuje ten rzut wolny. Świetnie Grabara na raty tego spotkania. Ile czasu jeszcze musimy poczekać na końcowy gwizdek? Ile to będzie kosztowało nas nerwów, tym bardziej, że Rosjanie jeszcze zebrali się na taki ostatni zryw i niestety zdobywają bramkę! Głuszenkow, on...
Rezerwowy, tak, który wszedł idealnie.
Tak, on minął Karola File. No dobre dośrodkowanie.
Tu spóźniona interwencja.